You don't gotta go to work, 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 but you gotta put in work, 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 work. You don't gotta go to work, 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 work.
Cześć wszystkim, z tej strony Szanella, witam Was w nowym odcinku SZANELLA.ART Gwiazdka. Dzisiaj będę rysować dla Was Kylie, jednak zanim przejdziemy do speed drawingu, chciałabym Wam powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz. Mianowicie postanowiłam, że będę rysować widzów, czyli oczywiście Was. Na czym to będzie polegać? Bardzo ważną rzeczą jest to, że musicie dołączyć do mojej rodzinki, do mojej grupy na Facebooku, czyli do Channelators. Tutaj macie nazwę, a w opisie na dole będziecie mieli od razu odnośnik do grupy. Jeśli dołączycie już do grupy, znajdziecie na niej przypięty post, który będzie Wam mówił dalej, co trzeba zrobić. Czyli pod tym postem w komentarzu macie wstawić swoje zdjęcie, czy zdjęcie po prostu, jakie chcecie, żebym narysowała. I wtedy raz w miesiącu będę losować taką osobę, takie zdjęcie, które właśnie narysuję i w odpowiedzi na grupie oczywiście wstawię tam te zdjęcie, które już rysowałam. Jak na razie zrobię to tak, że będzie to wszystko na grupie, może później złączę jakiś taki większy, dłuższy odcinek i narysuję kilka osób. No więc mam nadzieję, że pomysł Wam się spodobał i chętnie będziecie dołączać do tego wydarzenia na mojej grupie. Także zapraszam. A teraz przejdźmy już do rysowania Kylie.
No więc mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał, że obrazek Kylie również. No więc zachęcam Was do komentowania, lajkowania, subskrybowania mojego kanału. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, to napiszcie w komentarzu, kto ma być kolejny, jaką gwiazdę chcecie kolejną. No i oczywiście nie zapomnijcie dołączać do wydarzenia na mojej grupie, gdzie będę rysować Was, czyli moich widzów. No więc widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!
To the no, no, no. My name is no. My sign is no. My number is no. You need to let it go. You need to let it go. Need to let it go. I to the I to the no, no, no.